Nie będzie mnie słuchać. Hej i czołem! <laughs> Witam Was wszystkich. Krzyczę, bo mam daleko mikrofon. Podążamy na działkę. Chcę Wam pokazać, co nowego się u nas dzieje, bo już dawno Wam nie pokazywałam. W sumie to wam chyba pokazywałam, jak jeszcze były wylewane fundamenty. A korzystając z zachodu słońca, który dość słabo wygląda na telefonie, postanowiłam się przejść piechotką i poopowiadać Wam, co nowego u nas się dzieje w środku domu. Bo na zewnątrz to od czasu do czasu Wam pokazywałam, ale w środku trochę się działo, tak więc widzimy się na miejscu. Okej, więc tak. Pierwsze co, mamy już szambo. Ono jest tak wysokie, dlatego że tu będzie jeszcze podnoszony teren, plus kostka, no musi być wysoko. Mamy już okna. Okna w końcu zdecydowaliśmy się na plastiki, okna z oknoplastu. Z zewnątrz są okleina, złoty dąb, ale bardzo ładnie wygląda. Fajnie, solidnie zrobione. Dobrze wymierzone, małe szpary zostały. Okna są trzyszybowe z trzema uszczelkami. Ogólnie zazwyczaj są dwie, my dołożyliśmy jeszcze jedną, bo ja lubię ciepełko. Od środka są białe.
A, zapiankował ci.
Co?
Zapiankował ci.
Białe. Ogólnie czytaliśmy opinię, że się sprawdzają te okna, więc nie szukaliśmy też nie wiadomo i czego. Raczej się sugerowaliśmy opiniami <clears throat> z internetu, znajomych i ogólnie. Co jeszcze? No i mamy rozłożoną już wstępnie hydraulikę. Ogólnie będzie podłogówka, ale to jest po tynkach ustyropianiem, więc na razie jest ta hydraulika podstawowa. Wyprowadzenia pod krany, zlewy. Tu mamy wyprowadzenie na zewnątrz, do kranów zewnętrznych. No jak widzicie, trochę jest tutaj bałaganu. Tutaj mamy jakieś skrzynki, rozdzielacze. Ja się tak dokładnie na tym nie znam, więc nie będę tu się za mocno wymądrzać. Tu jak widzicie mamy kibelek będzie, prysznic i tu będzie umywalka po prawej stronie. Hydraulikę już założyliśmy. Hydraulika robi nam akurat po rodzinie. Brat cioteczny, kuzyn męża. Więc Tu się zdecydowaliśmy, na dole będzie zwykły kibelek. Tu się zdecydowaliśmy na geberit. Mamy w tym momencie geberit, w sumie jesteśmy z niego zadowoleni. Dlaczego geberit? Teoretycznie łatwiejszy w utrzymaniu i jakoś tak chyba tutaj nam bardziej <laughs> będzie pasował. To ogólnie tu będzie wanna po długości i stwierdziliśmy, że już był taki sensowny ciąg, no to będzie geberit. Tutaj jak się wchodzi po lewo, może będzie też prysznic. Prysznice będą z odpływami liniowymi. I tutaj będą dwie umywalki. Tak więc trochę się dzieje. Tu jeszcze oczywiście dojdzie też tynk, więc... No. A po drugie będę miała dodatkową półeczkę na jakiegoś kwiatka. <laughs> Długo się nad tym zastanawiałam, ale już tak postanowiłam. Tu mamy, przepraszam, tu mamy pralnię. Tu będę miała zlew, pralkę, suszarkę. I tu będzie jeszcze grzejnik. Tu jeszcze nie ma do niego podciągniętych rur. Jeszcze chłopaki nie skończyli. Okna roto. Nie wiem, czy mówiłam wcześniej, czy nie. Też się fajnie sprawdzają. A takie mamy widoczki z pralni. Tak więc tak, no wydaje mi się, że trochę żeśmy już podgonili robotę.
O to chodziło.
Okej, ja się z wami już żegnam. Dzisiaj krótki filmik z przeglądu rzeczy na budowie. I jak będziemy kolejne rzeczy robić, to na pewno będę wam pokazywała. Bardzo było mi miło was dzisiaj gościć na swoim kanale. Zapraszam do subskrypcji i polubienia mojego kanału, żebyście byli na bieżąco co i jak. Żegnam się z wami. Miłego weekendu. Pa!